Zuma spacerowała sobie z rodzicami. Był wtedy już późny wieczór. Mieli już iść do domu, gdy nagle Zuma zobaczyła ekstra plac zabaw. Zobaczyła, że rodzice nie patrzą i postanowiła pójść sobie na niego. Rodzice tego nie zauważyli, więc poszli dalej. Do, poszli do bazy. Nie zdawając sobie sprawy, że ich córki nie ma. Zuma się trochę pobawiła i chciała już iść do rodziców, ale zobaczyła, że ich nie ma. Mamo, tato, gdzie jesteście? Mm. Nie róbcie sobie ze mnie żartów, dobrze? Pokażcie się. Mm. Halo? Jest tu kto? Mm. Na pomoc. Nie ma rodziców. Nie ma gdzie się schować. Co mam zrobić? Już jest tak strasznie zimno. Muszę poszukać jakiegoś schronu. Mm, muszę poszukać jakiegoś schronu, bo inaczej tu zamarznę. Mm. O, tam coś jest. Muszę tam pójść. Mm, tutaj jest przynajmniej cieplej, ale oby mnie jutro znaleźli. Mm, spać. Tymczasem u rodziców Zumy. Dobrze. Zuma, chodź, idziemy się już myć. Zuma? Zuma, gdzie jesteś? Zuma. Tak. Co? Widziałeś gdzieś Zumę? Ja myślę, że jest z tobą, a ja, że z tobą. Gdzie ona jest? Zuma, chodź. Zuma, gdzie jesteś? Chyba jej tu nie ma. Szybko musimy się poszukać.
Zumo, gdzie jesteś? Zumo! Zumo, gdzie jesteś? Zuma, powiedz mi. Nie odzywa się. Jutro jej papuż. Ale co, jak ona się nie znajdzie? Znajdzie się na pewno. Moja Zuma zaginęła. Co się stało? Moja córka zaginęła. Co, co ja teraz zrobię? Nie martw się. Na pewno jutro ją znajdziemy. Na pewno? Tak, wspólnymi siłami na pewno nam się uda. Jutro rozwiesimy ogłoszenia. Będziemy czekać, aż ludzie do nas zadzwonią, że widzieli twoją córkę. Jesteś pewna, że to się uda? Tak, na pewno. Trzeba tylko wierzyć. Nie bądź smutna. Idź spać, jutro na pewno się znajdzie. Dobrze. Jesteś pewna? Tak, chodź już. Dobranoc, dobranoc. Następnego dnia pieski zabrały się za robienie ogłoszeń. Dobrze. Oby to się udało. Jak się nie uda, to nie wiem, co zrobię. Następny ranek, ale nie w domu. Muszę coś znaleźć do zjedzenia. Au, au! A, jakiś pan. Dzień dobry. Cześć, piesku. Zaraz, gadający pies? A, na północ. Hmm. Dobrze, że mu ten hot dog wypadł.
Dobry, a nie tak jak kostka w domu. Hmm. Lepiej będzie, jak prześpię cały dzień. Bo po co żyć, jak nie ma kto się tobą zająć? Wieczorem po drodze akurat przechodziła pani Macia. Hmm, będę już wracać do domu, bo późno się robi. Co to jest? Rady, tu coś pisze. Zaginęła córka Zuma Alicja. Kolor sierści ma brązowy, a kombinezon pomarańczowo-niebieski. Ma też niebieską pelerynę. Jakby ktoś ją znalazł, proszę dzwonić do psiego patrolu. Jejku, zaginęła Alicja z psiego patrolu. Nie pójdę do domu, póki jej nie znajdę. Alicja, Alicja, gdzie jesteś? Alicja, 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 gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Może mnie nie znasz? Ja jestem dobra. Alicja, gdzie jesteś? Nie ma jej. Szkoda. Już pójdę do domu. Po drodze już zacznę wołać. Alicja, gdzie jesteś? Alicja? Ktoś mówi moje imię. To to? Alicja? To pani Madzia. Dzień dobry. O, to ty, Alicja. Jeszcze cię nigdy nie widziałam na żywo. Zgubi... Tak. Dobrze, zadzwonię do twojej mamy i do taty. Drrrr. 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 Co jest? Co dzwoni? Drrrr.
Halo? Tutaj Zuma, mama Alicji. Czy kto dzwoni? Cześć Zumo, to ja pani Madzia. Dzień dobry pani Madziu. Czy znalazła pani moje dziecko? Tak, znalazłam. Gdzie jest? Na głównym rynku. Dobrze, zaraz tam jadę. Dziękuję bardzo. Nie ma za co. No, Alicja, już po ciebie rodzice będą jechać. Dobrze, dziękuję. Tak, co się stało? Właśnie miałam przepiękny sen. Jedziemy policję. Namierzyli go. Prawda? Dobrze, to jedźmy. Ekstra. Alicja! Alicja! Mamo, tato! Dobrze was widzę. Cześć, kochanie. Naprawdę bardzo pani dziękujemy. A nic się nie stało. Trzeba być dobrym człowiekiem. Możemy się pani odwdzięczyć. Widzicie, odwdzięczyliście się waszym szczęściem. Dziękuję. Za co? Chodź, Alicja. W południu na pewno jest to... Tak, ciepłe łóżeczko, tylko o tym marzę. Do widzenia, jeszcze raz dziękujemy. Nie ma za co. Chodź, Alicja. Nie będziemy się już myć, bo na pewno jesteś tam. Tak, bardzo. No to dobranoc. Dobranoc.